Nowy sezon w Pokémon GO. Może ja nie będę nic mówił, po prostu obejrzyjmy sobie to razem. Na wstępie wita nas Rayquaza, Mega Rayquaza i Mega Alakazam i oczywiście premiera Mega Metagrossa. Jakiś retro, retro scenka. Mega Lucario, Shadow Groudon. Okej, tam był też mega ten rekin. Okej, nowe misje tygodniowe. Mm, Cały czas ten Alakazam mega gdzieś tam się pojawia, to jest ciekawe. Może to jest coś nawiązane do Buddy? Że on cały czas z Buddy chodzi? Może jakiś nowy system Buddy? Mega Charizardy się tam pojawiły. Nowe Mega Pokemony. Matko Święta, to jest coś niesamowitego. Znowu Mega Alakazam. Okej, jakieś kostiumy przebierają się, to jest ciekawe. Nawiązanie do Halloween może? I nowy Gigantamax Trubbish, w sensie jego największa ewolucja. Tak, to jest już Halloween, no. Czyli tak jakby chronologicznie to pokazali. I tam jeszcze nowy Dynamax był, ale nie wiem, co to było. Wow, mega, no codziennie coś nowego się pojawia. Ej, poczekajcie, bo ja coś, coś tam było, a ja to skipnąłem. I White Area dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ja to skipnąłem, ale wy już wiecie, co tam jest. Jestem strasznie podjarany. Rayquaza wraca, Mega Rayquaza wraca i Mega Lucario i Shadow Groudon. Mega, mega dobra zapowiedź. Czekamy po więcej Pokémon GO.